Siemaneczko, witam was wszystkich serdecznie. Ja nazywam się auronn17, a to jest kolejny odcinek soczystego rozpierdolu oferowanego nam przez DmC Devil May Cry. I oczywiście przed rozpoczęciem czwartej misji zajrzymy sobie bez wątpienia do sklepu. Ebony i Ivory, na pewno nie jestem zainteresowany tym, co one mi tu proponują. To żądła nie chcę. Może coś dla arbitra. Może nie osąd, ale drżenie też nie. Ale tutaj nie mam nic ciekawego. Sekwens. Dobra, już mamy wszystkie zdolności arbitra kupione. Musimy jeszcze je tylko udoskonalić do pełna. Postaram się właśnie skupić na początku na wykupieniu wszystkich zdolności, a dopiero później na udoskonalaniu ich. Żebym mógł wam pokazać jak najwięcej. Naturalnie. Naturlich.
They're aware of you now, Dante, so stay low. Mundus doesn't know I exist, so I'll remain hidden until we're ready to strike. Kat knows the Virility Factory, what lies beneath. She will be your guide.
It'll kill you.
Draw attention.
Ah, come on. Kat, dragged me into limbo.
Świetnie.
What? How?
Nie wiem jak, ale mnie wciągnęli. No to jest teraz ważne.
The camera spotted you. They must have been looking out for you. You'll have to take it out.
I know. Here comes trouble.
Styx! Jest tu większa wersja mniejszego Styxa, ho ho!
And go.
Woo! Tak się nie będziemy bawić. O, żryj topór! O, chodź tu. O, to się frajer. No unik! Elegancko, perfect evade. Żryjcie topór. Jeżeli ktoś z was zauważył, że bardzo mało używam... No czego bardzo mało używam? Bardzo mało używam. Oczywiście broni anielskiej. Oh yeah! Broń anielska jest... Nie używam jej właściwie przeciwko zwykłym przeciwnikom. Dużo bardziej skuteczna jest zwykła broń. Będę się jej starał w jakimś tam stopniu wykorzystywać, ale naprawdę w niewielkim.
O! Łap się. No nie złapał się, no co za ofiara. Dobrze, że już mogę teraz wejść tędy. Pół biedy. No dobra.
Hey!
Kamerka rozwalona. Okej, i lecimy dalej. No? Gdzieś tu coś słyszę. Tam było coś.
Whoa. Someone doesn't want me here.
Serio?
The city itself is trying to stop you.
Great.
Vergil sent me the camera locations for this area.
Ale mnie wydymali.
Best avoid them if we can. Follow me.
Zaraz tutaj mam ciekawsze rzeczy. Gwiazdeczka, proszę ja was. I duszyczka, dobrze. Nie, tutaj nic nie mogę zrobić. Takiej dziury ni huhu nie przeskoczę. Dobra, 1000 kul. No już idę, idę.
What the hell?
Świetnie. Demoniczne odłamki.
Nicely done, girls.
Musimy je po prostu niszczyć z broni palnej, zanim w nas wystrzelą. Nic dodać, nic ująć. No to starczą. Możemy już. Nie on mnie teraz interesuje. Mędy solidne. Dosięgłem go? Nie. Woo! Gdzie mi się tu mendo pchasz? Wow, co on zrobił przed chwilą? Yeah! Mistrz rzucania toporem. Trzy różne ciosy atakujące na odległość. Toporem! Nie pamiętam, jak tego się dosięgało. Chyba jakoś tak. Tak, tylko jeszcze go muszę... O, źle! Źle żeś to zrobił. Teraz dobrze. No kurczę, ile tamtego.
Dobra, tutaj na pewno jeszcze coś będzie. A pewnie, że będzie. Proszę bardzo. Ile tutaj jest fajnych rzeczy. No i proszę bardzo, mamy tutaj złoty kluczyk. Świetnie. Tam były srebrne drzwi, więc ten złoty klucz do niczego mi się na chwilę obecną przynajmniej nie przyda.
There you are.
I am.
To jestem.
This isn't good. It's the walls. Get out of here!
Miło, miło. Woo! Ruszaj, ruszaj, stary. O, wyleciał. Dwie kamerki. I nowy przeciwnik. The Knight of Frost. Już po niego idę. Ta menda może zostać niestety, niestety zabita tylko za pomocą broni anielskiej. Właśnie tacy przeciwnicy są najbardziej upierdliwi, bo broń mrozu zadaje im tyle samo uszkodzeń, co wszystkim innym. Ale już niestety jest jedyną możliwą bronią przeciwko... Następny! O Jezu. Nie tutaj. Dobra, kto jeszcze? Ty, chyba trafił swojego. Głowy nie da. Jeszcze! Żryjcie mój topór. Suck on this. Suck on this. O!
Oh yeah! Dobra, co musiałem, to wyciąłem, przynajmniej póki co. Bo jeszcze mnie nie uszkodzili chyba ani razu. To tylko w poprzedniej misji tak zlamiłem. Dałem se narąbać do dupy. Tutaj coś mamy. Może coś? Jest jakaś misja. Trzecia już. Tajna misja. Zawituję między wami. Prosta droga, osiągnij cel w wyznaczonym czasie. Dobra, ruszamy. Miło, głębokie limbo. Limbo Dantego. Uwielbiam to mówić. Ruszaj się. Nie masz dużo czasu. Już? Jeszcze do przodu, ja już puściłem, zacząłem się winszować sobie. Świetnie. Dobra, trzy misje zakończone. Okej, i wracamy. Żegnam.
One more.
Tam są następne drzwiczki, ale nie jestem pewien, czy jestem w stanie do nich dotrzeć.
Over here, Dante.
Co jest?
We're clear.
Kat.
For the time being.
Aj, muszę tam wrócić. Nawet nie wiem, jaki jest kolor tych drzwi. Jeżeli złoty, fajnie. Jeżeli nie, lipa. Bardzo nieprzyjemnie się tutaj układa kamera. No, sięgaj. A, srebrne. Ja wychodzę.
Over here.
Never seen a witch use a spray can before.
Well, spells can take hours, if not days, to prepare. So why not can it for instant use later?
And that do with cheese. Where'd you learn this stuff?
Virgil taught me the basics of demonology and occultism. Felt I had natural talent for it. Said it would help me to focus on something constructive instead
Instead of what?
of focusing on the nightmares. Okay. There you go. Shit. Cops. I gotta go. I'll find you.
Spoczi.
Take out the camera.
No już Dantuś nie ogląda się, kochany, tylko lecimy dalej. To mi się podoba. Te schody tutaj, co się wysuwają. Tutaj mamy następną. Aha. Ile tych dusz już tam mam? 15 chyba, tak? Nieźle. Nie, może źle spojrzałem, może 10 raczej. Gdzie już następna? Zresztą ja to sobie sprawdzę po tym. Jak już nagram. Ja to wszystko mam na filmie. To się wszystko nagrywa. Dobra. Kamerka. A proszę bardzo. Nie wiem, dlaczego oko wydaje takie dziwne dźwięki, ale...
Come on then, you little shit.
Like a boss! Oh yeah! To lubię, to lubię! I tak można w kółko, i tak można do usrania. Woo! Ale uderzyli mnie, jestem nieszczęśliwy z tego powodu.
And we're good to go.
Tak, mogę iść? To idę. Coś się dzieje. Oh yeah! Sweet! Sweet like shit. Wow! Tu jest jakaś droga. Wow. Fajnie. Ej! Nie!
Ruszaj, stary, ruszaj, wszystko się przechyla. Hell fucking yeah. O Boże. Kurde, nie po to wam... A żryj gruz! O Jezu. Ej, to jest silne. Uhu! Co tu się dzieje? Nic nie widzę. Przyciągnij się do tego frajera. Kurde. A weźcie, lećcie w górę może. No, wszyscy.
Cat, you there? Can you hear me?
Jeszcze pan, tyran. Duża menda, behemoth.
Who invited you, fat ass?
Like a boss. Tak się walczy z tymi panami. Trzymać ich na odległość. A jak się palą, to za Chiny Ludowe nie podchodzić. Chodź tu do mnie, chodź. Woo! No, przestań się palić. No właśnie.
The fatter they are, the harder they fall.
Tak się z nimi walczy. Jeszcze później będę miał inną fajną broń przeciwko nim, ale... To jeszcze.
Dante, it's chaos out here, but I found a way out.
Where?
Up there! I moved it.
Der. I lecimy.
Dante!
I am running.
Jak widać, pseudoruchome platformy.
Ale trochę wyjebanie, takie przesuwanie się ciągle. Dobra.
Ugh. That just seemed to drag on forever. Church.
The police have released footage of the terrorist responsible for the recent attacks at St. Agrius's church. He goes by the name of Dante. Remember his face, people. If you see him, inform the police immediately, but do not approach him. He has a history of physical violence and is a known sexual deviant. This is Bob Barbas, just doing God's work.
Ten uśmiech. A to jest koniec naszej misji i również koniec tego odcinka. Zobaczmy tylko, jaki będziemy mieli tutaj wynik. SS. O, jestem bardzo zadowolony. Okej, żegnam się z wami. Komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie. Pamiętajcie, żyjcie dobrze, bądźcie aktywni. Kocham was wściekle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!